Serwus. Znajdujemy się w niewielkiej miejscowości, jeszcze na Dolnym Śląsku. Przepiękny basen. Był. Jeszcze sam widziałem, jak latem tutaj kąpali się mieszkańcy. Tutaj była siatka plażowa. Basen był wymalowany na taki błękitny kolor. Do tego woda. I ta woda naprawdę wyglądała bardzo fajnie. Dzisiaj opuszczony, zapomniany. Nie wiem dlaczego. Przykrość na to patrzy, że takie rzeczy umierają, ponieważ lato jest co roku tak naprawdę i ludzie chcieliby się kąpać. Tym bardziej widać, że tutaj były jakieś takie inwestycje. Ławeczki. Taki basen przypomina mi czasy PRL-u. I są ludzie, którzy narzekają na czasy PRL-u i są ludzie, którzy chwalą sobie tamte czasy. Ja właśnie należę do tej drugiej grupy społeczności, która sobie chwali tamte czasy. Ponieważ w większości miejscowości takie baseny były normą, że płaciłeś przysłowiowe 5 zł i pływałeś cały dzień z całą rodziną. Dzisiaj dostajesz jakieś opaski na rękę, na nogę i płacisz 10, 12, 15 zł za godzinę. A tutaj sobie wchodziłeś do wody, tam płytko dla dzieci, tutaj dla dorosłych, dla zaawansowanych. Proszę, można było sobie skakać. I ludzie byli szczęśliwi. Zobaczcie, przepiękny basen. A dziś już się nie opłaca. Wejdźmy, zobaczmy. Chyba nie spadnę. O, chrupie, chrupie pod nogami. Ależ to musiało być fajnie. Tu jest wyższa trampolina. Boczkiem, boczkiem. No, dzisiaj jeszcze wchodzę na to, ale myślę, że za rok, za dwa to już będzie na tyle spróchniałe, że już bez możliwości wejścia. A jeszcze trzecia jest. Zobaczcie, już tutaj drewno, widzę, próchnieje. O, całe loto. Całe loto. <laughs> I pomyśleć, że ja mam lęk wysokości. <laughs> Ależ to musiało być fajnie tak skoczyć sobie na główkę. Zobaczcie. No i powiem wam, jest wysoko. Jest wysoko. A tu jeszcze jest taki akwenik wodny. No szkoda, że to niszczy, naprawdę. Żal się na to patrzy. Pamiętam, jak to było bardzo błękitne takie, świeża farba. Do tego przyszła woda i ta woda wyglądała po prostu jak taka aqua, nie? Coś pięknego. Tam chyba przebieralnie były. A dzisiaj zapomniane, opuszczone. I to będzie niszczało jeszcze bardziej. Dzięki za kolejną wspólną przygodę. Moim zdaniem powrót do przyszłości, do czasów PRL-u, gdzie naprawdę było fajnie. Trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym vlogu.